Niech ona siądzie, Michałek. To... Bo ja, ja, na... ja nagrywam.
Jeszcze nie, jeszcze tam jest jeszcze minutkę, tutaj kończymy jeszcze szczegół, ale ja jeszcze tutaj miałem takie
Oluniu, bo spadniesz. Dasz radę wejść? O, jak pięknie siedzą ci zawodnicy na ławce rezerwowych.
przewodniczącego Rady Gminy Czernice, pana Kosiaka,
Tutaj kamera, kamera filmuje ich z bliska teraz.
do nas.
Stój! Dobra, stoję.
Jako że zabawy i takie imprezy to nie tylko jest okazja do zabawy, ale i
Uwaga. I co tam, proszę państwa?
Tu jest na, nawet co, wygrywamy cztery do zera.
do podziękowania, a że wspólnie działamy i wspólnie tutaj realizujemy różne inwestycje, to też jest okazja do podziękowania.
Albo cztery do dwóch, albo cztery jeden. Już, już, tutaj.
I o różne rzeczy się staramy, nie zawsze wychodzi, ale akurat w okresie tych dwóch lat udało nam się zrealizować kilka rzeczy.
Dobrze.
I ja tutaj zostałem zobowiązany przez mieszkańców Łan do złożenia takiego podziękowania dla Rady Gminy Czernice, tutaj na ręce obecnego przewodniczącego pana Leszka,
Proszę, kochanie.
Ej, ja, ja oglądałam Edę.
Oglądałeś? No pięknie.
Edę.
Jest, przybiega zawodnik zmęczony, ale szczęśliwy.
przewodniczącego pana Leszka Kosiaka podziękowanie za podjęte przez mieszkańców odważne przyjęcie zadań inwestycyjnych do
Dzień, dzień dobry.
Pokaż nam zdjęcie, dziadziu.
realizacji, dzięki czemu mieszkańcy Łan mogą korzystać z odnowionej
Dziadziu.
Oj, czekaj, musimy
infrastruktury.